Witam z tej strony Kretopata i dzisiaj sobie zagramy w Granny Chapter 2. Zapraszam. Po pierwsze, nie grałem długo w tą grę, przez co może być ciężko. Damy na easy, bo jestem słaby. Gramy. <clears throat> Proszę, zostawcie lajka albo suba, jak chcecie. <clears throat> To jest nieważne. Zaczynamy. Dzień pierwszy. Dzisiaj gram mecz, więc muszę oszczędzać siły, więc odpoczywam. W miarę pamiętam, jak w to się grało. Chyba. Bo wciąż nie jestem pewny. No i czekamy. Aż ktoś tu przyjdzie. Jest dziadek. I czy będzie babcia? Jest babcia. A mnie już nie ma. Dobra, sprawdzamy wszystko, co mamy. To mamy. Nie zrzucić nic. To jest jeden cel. Mam coś do helikoptera. Tutaj, tutaj. Tutaj coś jest. No. Dobra, nie ma ich jeszcze. Więc my mamy czas i mamy padloki. Ciekawe, biorę. Dziadek tam jest. Ale dziadek jest głuchy. Ślepy raczej nie. Choć czemu nie ślepy? Dobra, mamy coś. Czekamy na kogoś. O, door lock. Where are you from? Door lock możemy wykorzystać później. Ja nie muszę tego przechodzić. Mi to jest tak szczerze obojętne. Ale wciąż ich nie widzę.
No i dziadek mnie zabił. Nie widziałem dziadka. Nie widziałem go. Ale nic nie szkodzi. Ukrył się. Skubaniec jeden. Ja tak szczerze nie muszę grać na szybko. Ja mogę grać wolno. <clears throat> Wszystko na spokojnie robię. Hop, idziemy tu. Dobra. Co tu babcia robi? Co tu robi babcia? Niech ktoś mi to powie, otoczyli mnie, no i fajno. Chyba mnie nie zauważył. Chyba. Jeśli teraz można powiedzieć, że cykam trochę. Tak siedząc. 3, 4. No kurde, znowu tu jest babcia. Ona nie jest głucha. Ona nie jest głucha. Musimy poczekać, czy ona będzie... Ona gra na fortepianie. Co jest? Tego mogłem nie robić, a babka gra na fortepianie. Co jest grane? Jesteśmy świadkami tego. Fajne. Może w tym czasie dziadek śpi, ale... Czy ona będzie grała wieczność? Możliwe.
Dobra, ona idzie w prawo. W tym czasie my mamy czas, żeby... Musimy poczekać, bo to jest gra na czas. A my nie mamy czasu. Dobra. Otwieram. Dobra. Dobra. I dobra. Na co mi z botki? Nie wiem. Padlocki. Padlocki było na górze. My idziemy po padlocki. Dziadek sobie idzie. Nie wiem, co zrobić. Babcia utknie. Jeśli w ogóle tu przyjdzie. Dziadek jest.
Ej, bo babcia może iść z drugiej strony. Zostałem w pułapce. Dziadek jest. Jaki debil. Otwarte to zostawię. No i mamy handel. Tu mamy coś. I shotgun teraz. Dobra. Wiem, co teraz robimy. To wywalam. Bierzemy weaponki. I oni tu przyjdą. Za chwilę. Tylko z której strony? Jest babcia. Hello. Babcia. Tam jest to. Tam jest weaponki. I teraz czekamy, aż babcia sobie pójdzie. Dziadek, możemy zlokalizować, czy jest tu. Dziadka tu nie ma. Więc my w tym czasie. Nie, bo ja się zabiję. Dobra, ja idę tędy. Bezpieczniej będzie tak czy siak. Chyba mnie nie widziała. To był dziadek. Dobra, mamy shotgun.
Gdy mamy shotgun, to się niczego. Co on robi? To. Babulku. Znaczy babulko. Szybko chodź, no dawaj, kurde. Masz. Idziemy z shotgunem na górę. Włączymy sobie kamerki. Dobra. Ja nie muszę tego przejść, ale chcę zrobić kilka rzeczy. Mianowicie, to nie, zawsze mi się myli. Mamy naboje, więc ja sobie dwa naboje przygotuję. I teraz musimy strzelić tam. Trafiłem. Co to jest, to nie wiem. Wykorzystałem wszystkie chyba naboje. Tak. Nic nie szkodzi. Dalej. Tutaj potrzebujemy, z tego co pamiętam. Co to było? Cutting pliers. Nie wiem, gdzie to może być. Tutaj mamy handwheel, więc ja teraz zrobię coś z handwheelem. Idziemy jak najszybciej na dół. Na dole oni się chyba nie respią. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co to robiło? Za bardzo nie pamiętam. To coś nam otwierało. Nie jestem pewny, ale idziemy na górę po pewną rzecz. Robimy to jak najszybciej. Gramy na czas. Tylko teraz pytanie, gdzie to było? Bo ja to zgubiłem. Dobra, nie wiem, gdzie to jest. Ale my nie byliśmy tutaj. Mamy łom. Dobra. Mamy łom. Tutaj będzie paliwo? Nie, nic nie ma. Co ich tak długo nie ma? Hello?
Nie, mamy łom, to nam się przyda. Kurde, już 15 minut trwa. Trochę długo, ale może to wrzucę. Dobra, o. Już kończymy za chwilę. Ojejciu, nie trafiłem, ojejciu. Na razie, widzowie.